UPDATE w Roblox. Największy update w Adopt Me. I w ogóle wszędzie dodali te update'y. Bo dzisiaj zrobiłem taki świąteczny roleplay, mam taką nadzieję. I tutaj w ogóle wam wszystko pokażę, co tu się pozmieniało. Mamy też, słuchajcie, nowe pety. Zanim pokażę, którego z nich mam, chciałam y, też, no, wam pokazać tu wszystko, zobaczcie. Tutaj oczywiście wcześniej było takie wszystko zielone i było tylko trochę śniegu na mapie. Zanim przejdziemy do tego, co za, za tymi drzwiami kryje się coś, kryje się coś niezwykłego. Także uwaga, musicie teraz zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. I uwaga, trzy, dwa, jeden. I co się kryje za tymi? trzy, dwa, co? No widzicie? O matko, widzicie to? Widzicie to? Jak widzicie, tutaj się dużo rzeczy zmienia. Na przykład tutaj możemy ulepić tego bałwana i do, za to dostajemy te... Dostajemy za to pierniki, jak tylko wszystkie pięć zrobimy, co nie? I tutaj właśnie to, co się zmieniło, tej arenki, nie patrzcie na tą świąteczną arenę, nie patrzcie w ogóle, co tu się dzieje, bo to będzie później. Jak widzicie, tutaj mamy takie prezenty. Ja myślałam, że to na, na Wigilii się dostanie. O nie, ja proszę powiedzieć, że tych petów nie widzieliście. Patrzcie, mamy takie coś, co nie? Dobra, mamy takie, mamy takie coś, w sumie jest dość fajne. Teraz polećmy sobie naszym pro, propeller, po, propellerem tutaj. Nie patrzcie, na, nie, jak coś to nie patrzcie, widzowie, na to, co tu się dzieje. Bo to, bo to już jest... Słuchajcie, największy update, jaki doszedł, to jest właśnie ten śnieg i w ogóle te bałwany. I te wszystkie nowe pety. Dobra, słuchajcie, y, trzy, dwa, jeden. Kiedy, oczywiście tutaj zmienia. I tutaj, słuchajcie, mamy. Mamy tutaj gingerbread, czyli pierniczki do zbierania. I tu mamy na przykład taki race, można pobić swój rekord, co nie? Ja, jak widzicie, widzicie tutaj, jaki mam rekord. Może go pobiję później, zobaczymy. I tu, jak widzicie, największa rzecz to są te pierniczki. Normalnie ten update rozwalił całego Robloxa. Dobra, dwa miliony ludzi prawie, jak zwykle, bo zawsze... I jak je, słuchajcie, zbierzemy, to możemy później tam w tym kąciku odebrać. I są też nowe minigierki, słuchajcie, ale tylko jedna jest. Chyba że jak za Bullet Snowmana dostajemy też, to taka minigierka w sumie jest. I słuchajcie, to jest największy update, który po prostu rozwalił całkowicie. Następną rzeczą, słuchajcie, do której za chwilę przejdziemy, jak tylko te wszystkie pierniki zbiorę, to jest oczywiście, no i zobaczcie, jak na tego pingwina to y, wejdziemy, to on, y, jak się z nim zderzymy, to on będzie nas, słuchajcie, wyzywać i będzie nas zły.
Dlatego słuchajcie, ja na razie wszystkie pierniki zbiorę z jednej strony. No nie no, bo to on też prze- przeszkadzają w tym wyścigu właśnie. Nie wiem, czy ktoś już szedł. Co się stało? Czemu, czemu razy dwa pierniki dostałem? Co się dzieje? Czy ja razy dwa teraz to... Z... Ej, czemu? Ej, nie zapisały mi się pierniki. A nie, zapisały mi się, kurczę. No, widzicie? Dobra, zbierzemy. O nie, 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 nie! No co za pingwin głupi. Dobra, i słuchajcie. To, co największą weszło, to ta właśnie, słuchajcie, arenka. Ona, pamiętacie, że ona była tu zamknięta. A teraz wszystko jest otwarte. I prawdopodobnie w to, za tymi drzwiami kryje się coś, co ja, za, co ja zawsze chciałem. Zobaczcie. Trzy, dwa, jeden. Musicie teraz koniecznie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę. Trzy. I uwaga, patrzcie w ogóle, jakie, jakie to jest piękne wszystko. Zobaczcie, mamy tutaj nowe pety, słuchajcie. Zobaczcie, ile ich tu jest. I w ogóle zaraz tutaj mamy, słuchajcie, no zabawki, na przykład taki pep, e, dysk pepperoni, albo mamy taki laskowi, laskową zabawkę, albo taki holi, albo takiego Mikołaja. I tu, słuchajcie, najważniejsza rzecz, przechodzimy do petów. Tutaj mamy, słuchajcie, takiego bałwana, którego, zobaczcie, możemy wykupić. I mamy Yeti też, słuchajcie, i tutaj mamy do kupienia nowe gingerbready, czyli pierniczki. I tu, słuchajcie, ten Yeti. I to, to jest ten największy pet, który w ogóle wszedł do tego Adopt Me. I on jest ogromny, jak się patrzy na minigierkę. I tutaj mamy za, za czterysta gingerbreadów, to znaczy cztery tysiące gingerbreadów. Tutaj mamy takiego. I to, to jest tak, jak ten Skelerex kosztował, pamiętacie? Dobra, słuchajcie, następną rzeczą, ostatnią już na dzisiaj, nie wiem, czy w ogóle mnie słyszycie. Słuchajcie, największa rzecz w całym Adopt Me. Tu, e, słuchajcie, zaprezentuję wam teraz tą minigierkę. Zobaczymy, czy będzie Hungry Frost Fury, czy też nie. Może zrobimy sobie minigierkę w tym odcinku, zobaczymy. W ogóle to jest największy update, jaki w ogóle zawitał w Adopt Me. Rozwalił po prostu, rozwalił po prostu wszystko. W ogóle tutaj na ten team nie dodali jeszcze tutaj, jak widzicie. Słuchajcie, i największy, ja się, ja się w ogóle tak ciepło ubrałem, muszę się cieplej ubrać chyba. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, to wcześniej było zam... ale tamte e, miasto, to tam jest na górze, jeszcze jest zamknięte. Może na święta, a może na Wigilię otworzą i tam będzie coś pięknego, bo tam można polecieć, więc raczej chyba nie otworzą. Dobra, zobaczymy, bo tam mnie bardzo zaciekawiło. Wcześniej było taki ogromny gateł. Jak widzicie, tutaj w tej grze chodzi o to, żeby tutaj do tego Frost Fury zbierać jedzenie i takim specjalnym palonem tutaj i kryształki te te. Dobra, moi drodzy, ten update już zaliczony w tym odcinku i żegnam was. Do zobaczenia, cześć.